Duży niedosyt oczywiście dla moja drużyna dzisiaj wygrała, więc się z tego bardzo cieszymy. Ale, ale tor świetnie przygotowany w Ostrowie, kibice i wszystko na, na tym ekstraligowym poziomie, aż chciało się pojeździć więcej.
Wydaje mi się, że no okej, teraz, teraz troszeczkę mocniej pada, ale te kilka biegów jeszcze mogliśmy pojechać bez, bez większych kłopotów. Ja wiem, że warunki deszczowe nie są najlepsze do ścigania, bo ten trzeci czy czwarty zawodnik jedzie, on ma praktycznie widoczność bardzo słabą, ale no my chcieliśmy, no wiadomo, ale no czy sędzia tutaj, kurczę, no chyba troszeczkę za szybko, no mógł jeszcze poczekać, dwa, trzy biegi. Tor był, był mokry, ale nie, on nie był aż na tyle niebezpieczny, żeby, żeby się ścigać na nim. Ten tor był dla mnie całkowity, całkowity, no całkowicie inny i ja się tego toru uczę, a możliwości czy szans jeżdżenia na nim praktycznie nie mieliśmy, bo najpierw poszła plandeka, a później cały tydzień padało i, i, i tak naprawdę to dzisiaj te zawody, z tych zawodów mogę coś jakby wyciągnąć.
Dobrze powiedziane, dziewięciobiegowy, więc ciężko by powie- ciężko powiedzieć, co by było dalej. Ale jeśli chodzi o drużynę, to, to mogę powiedzieć wiele dobrego. Wygląda to aktualnie tak, jak powinna wyglądać drużyna. Jeszcze gdzieś tam jakieś błędy, tam właśnie gdzie przywiozłem jedynkę, no to gdzieś po prostu złą ścieżkę wybrałem, a nie, nie, nie ma się co tłumaczyć, ale do, na swoje usprawiedliwienie powiem tylko, że widziałem po prostu kątem oka, gdzie jedzie Leon Madsen i jak ten motor mu przyspieszył i stwierdziłem, że też tak spróbuję, ale się nie udało, po prostu źle, źle wjechałem w ten łuk i, i straciłem tą pozycję.